Jednak żałuję, że to dajesz do filmu. Przepraszam Was za taki poziom komentarzy. Ten kanał nie miał tak wyglądać. Dobra, moi drodzy. Tiktoczki. A tiktoczki rymują się z. Dziwoczki. Tak całkiem serio to oglądajmy po prostu. Poród się udał. Pan jest tym szczęśliwym ojcem? No tak, ja. Moje gratulacje. Dziewczynka 2400, chłopiec 3600. A. To ja wezmę dziewczynkę za 2,400 Ja pierdzielę. Ale. dobre, dobre, daję lajka. E, przepraszam panią, ale do muzeum nie wpuszczamy z psami. Ale to jest mój pies przewodnik. A może to pani jakoś udowodnić? Pimpuś, pokaż pani. Mamy obraz na matejki. Dzieło z 1862 roku. Stańczy. Krzpij, <śpii>, razem w dni. O jezus, Maria, zdarzyła się Kuźma, czemu mnie bawi taki TikTok tak bardzo? Ja dzisiaj jestem taki, że jakbyś, nie wiem, jakbyś też mnie teraz podszedł, nie wiem, i by po prostu pierdną i sobie poszedł, to bym bekę strasznie. Mam dzisiaj głupi humor, przepraszam. Dzisiaj nie będę sarkastycznym rezim, nauczycielem uczącym i dobrze bawiącym. Dzisiaj po prostu będę cisnął sobie bekę tak pod noskiem. A wy razem ze mną są możecie cisnąć pod noskiem bekę. śmieszne. <laughs> hmm. <laughs> Kojarzycie tę funkcję na TikToku, że robicie sobie zdjęcie i dobieram wam do tego muzykę? Nie wierzyłam, że to działa, ale... Ej, znam to! Ja to chcę zrobić! Ej, zrobimy to razem. Na mojego oficjalnego TikToczka. Whatever for me, co? Whatever from Nicole. Pozdrawiam mordunią. Dobra, ch nie mam tego. Sorry, nie będzie TikToka jednak. Jezu, się nie wierzę. Nice. Jeśli to nie jest ustawka, to ja współczuję mózgu, a raczej jego braku. Nie śmieszy mnie, ani trochę, kogoś jednak muszę zwolnić, kto to przygotował, powiedzcie mi, kto to był, kto to przygotował Agnieszka, jedyneczka, uśmiech, do kamery, do instaxa, do telefonu, jaka poza? A, bo oni tu się śmieją z Julii Żugaj. Nie, ja uważam, że ten system u Julii Żugaj jest kierunkowo dobry, ale rzeczywiście tam emocji trochę zabrakło i za bardzo robotycznie to wyglądało, ale to było bardzo zoptymalizowane i dobre. Nie wiem, kto to komentował chyba tak, albo Gimper, albo Konop. Ja ogólnie jestem zdania, że to nie jest nic złego, to po prostu jest pewnego rodzaju, są zasady, by nie zwariować przez te telefony, zdjęcia, tiktoczki, sroczki, więc jest tylko jeden blok w ciągu całego obozu przekazany na to, by sobie porobić te wszystkie pamiąteczki, które każdej Żugajcy na tym zależy, nie? Więc nie, ja tutaj Bronię. Po prostu może była trochę za bardzo zmęczona już, jak tam. A, <laughs> motokoty się. Motokoty to robili, nie? <laughs> Aż mnie tak coś mnie przerosło w tym. Nie mówię dlaczego służb Prosiłem cię o to. No prosiłem o zupkę, żebyś zjadła, a nie, żebyś zrobiła awanturę. Jaką awanturę? Dlaczego robisz awanturę? Nie, a nie, nie tak oglądała. Nie. Tak I dup drzwiami. <śmienic> a wiecie jak to jest, bo dzieci widząc coś w domu, też tak robią. Więc jej rodzice, ja jestem pewien, nie rodzice się tak kłócą. Co ty, powiedz mi Andrzej, czemuś na zakupach nie był. No ale Halina, mówię ci, że nie miałem czasu, ale nie na te zakupy, jechać Godom ci przecani. No ale Godom, że jak nie miał czasu, no to co to on ci powiedzieć? 100% tak gestykulują, to jest pewnik. Jej argumenty jakoś bardziej do mnie przemawiają. Daj Gdzie znajduje się ścięgna Achillesa? Nie jestem pewien, ale to gdzieś w Polsce? Nie. <laughs> co za k debil? O, I <laughs> źle ustawił łapę na początku. Takie zarobieni byli. To mieli idealnie czas na TikToka <laughs> Kogoś serio dzisiaj zwolnię Czemu wy chcecie my na relację z Karolem i Weroniką zepsuć? TikTok na zasadzie nie wiedziałem, że będzie taka kontynuacja. I po tym, jak wylosował Ferrari i zaczął wchodzić do Ferrari, chciałem powiedzieć, nie zesraj się i zeskipować, ale ciąg dalszy był cudowny. A. Ej, w ogóle widzowie, patrzcie, ja coś pokażę. Wy tego profilu nie śledzcie, to jest gówno To jest tylko taki techniczny profil, pod reakcję. Ale co możecie zafollowować? I jak będziecie mieli jakiegoś fajnego TikToka, ale takiego. Patrz mi na usta, patrz mi na usta, usta, na usta. Takiego. To bym chciał, żebyście oznaczali pod tym Tiktokiem rezji reakcję. Będę to dawał do filmu. Więc oznaczajcie koniecznie profil, żebyśmy te TikToczki włożyli. A śledźcie mój, mój TikTok, Rezigiusz, już. Polecam. Followować tu możecie, moi mili państwo, bo dodaję na bieżąco TikToczki. Patrzcie, 1.6. Ej, popatrzcie, no, po, powiedzcie, że, że nie się będzie działo. Humorki mnie dopisują. Jestem ciekaw, co będą ci uczestnicy mówić. Wydaje mi się, że będzie ciekawie. <laughs> Proszę go. Gnój mnie klepnął w dupę i zeżar mi banana. A AJ nie wie, co się w co się dzieje. No więc bardzo proszę followować Rezig już. O nie, o nie, o nie. No, na szczęście tam były schody, akurat, a nie od razu przepaść. Te wnęki są takie, że one czasem mają albo z dwóch stron schody, i na dole jest po tym, już wiecie. Dwa metry tam jest chyba nad dół. A czasem jest tak, że z jednej strony są schody, a z drugiej jest ścięte Myślałem, że mam to ścięte w Co ty gadasz? Nie wiedziałem. Likę. Ten TikTok to jest mój mózg dzisiaj. nie? już jestem tak przepracowany, mam już tak kurwa dość dzisiaj. Ale te Tiktoczki na koniec dnia są całkiem spoko. A ja nadal jestem sobą, ale wiem jak żyć. Kiedyś chciałam Na jakiś no nie gadaj, brat nawet Fausti wyrwał. Jakie to jest słodkie, ej. Jo ja. no, Co ty gadasz? Jaki słodziak, nie no, ej, to jest super miłe Jo, ej, wzruszyłem się No to jest fajne, zajebiste Giga pozdrow dla tej pani i dla jej brata, dla Patricii i jej brata, mega Naprawdę super fajne Powiedz kocham cię w trzech obcych językach I love you, I love you ty Kupi ch... multi <laughs> Michał, ty masz być trzeciej edycji sabotażysty. Nie interesuje mnie to, jesteś moim sąsiadem od niedawna. Znajdę cię i z... <laughs> zobaczysz. Michał <Ja! laughs> ten ptak już nie żyje. <laughs> I know it, I've done it before I'm sure this dude found a wheel from a garbage can No, you can't have it, sit down Uwielbiam takie filmiki z pieskami, daje ja ja, ja, ja ja to też jest tak zajebiste, mega. Uwielbiam pieski. A, widziałem to wczoraj na kibelku, kiedy przed rejsem założyłaś żagle i jej oko tak na dupca. ale kostka. No co tu chodzi? Tłumaczcie mi to. Na ile ja mam nastawić to branie? A co masz napisane na koszulce? Metalika. Wróć <grym> <Brudż>, like. <light. grym> Niestety, ale muszę panu to powiedzieć. Ma pan raka. <grym> Otóż nie tym razem. O ty kurwisz tanie! Masz na dokładkę cztery. O kur. To na jaki kolor malujemy ściany? Wie pan co na biało, bo żona tak chciała. Zmieniam kolor na czerwony. Ale czerwone ściany są. Ja już nie do końca rozumiem to. Tu jest ten TikTok i na splicie jest zrobiony ten. Ja nie wiem, to już jest jakiś mastermind, że już tak ludzi trzeba. M... w oczy ekranem i rzeczami, że muszą być dwa TikToki naraz? Jesteśmy na tym poziomie w XXI wieku, że trzeba ludziom puszczać dwie rzeczy naraz, żeby oni z tego nie wyszli. Czy jesteśmy teraz na takim etapie na świecie? Jasny gwint. Jestem ciekaw, jakie wynosiło kiedyś średnie skupienie 20, załóżmy, latka w latach 90-tych, jak długo potrafił się 20-latek skupić, a jak jest dzisiaj, bo to, że jest ciul gorzej, to ja wiem, ale jestem ciekaw, jaka jest różnica, to na pewno da się sprawdzić, jeśli wiecie, napiszcie w komentarzu, ale ja naprawdę jestem pewien, że różnica będzie dziesięciokrotna, nie, wyciszajcie się bez telefonu, też spędzajcie czas z ludźmi, pamiętajcie, w TikToku też są ludzie, ale oni są w TikToku, w realu są trochę ważniejsi. Facet popularnej streamerki nieuczesanej, która przed tą walką wsparła go słowami. <laughs> Myślę, że te słowa dodadzą dadzą mu pewność. To jest właśnie złoty klip. Prank w pranku. Ja jestem pagata. To, jest, to jest konina. Taka duża, no to szkoda nie wypinać. Ja, jak nie masz sześć z na koncie, to nawet nie podbijaj. Zgadasz. Ale dobre, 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 podoba mi się. <laughs> no, ale trochę przeraża mnie to jak taka osoba i taki tekst przechodzi dalej. To, to jest dla mnie straszne, to powinien skancelować to powinni. These were perfectly ripe. I can't believe I actually grew these here. No, oh, so. są? Babka te truskawki dla bajki myślę, że nagrała. No bo to kuźwa, no. no ktoś napisał. Ej, myślę, że w USA uwierzą, prawda? <laughs> Serio. Są takie dekle. Zajabłyszny TikTok, panie instruktorze, niedźwiadek. Zajabliście się odegrane. I ten moment oczekiwania tych cięć. Wykwintny TikTok. Autorytet dla nastolatków. Co <laughs> za gówno M w kiszące! To jest niesamowite. To jest owca. Bł Bł ja p... A już mi się zesrał Ja dupca, zesrałem się Ja p***e, widzieliście realną reakcję, normalnie odskoczyłem Chrystusie Panie, dobrze, telefonu nie mam, bo bym go po prostu w kosmos Jezu Chryste O, treści wrażliwe, uwaga Ech, prawda to. Ej nie, jeśli to nie jest ustawione, to... No, grubo. First question. Are you the killer? No. Really? Yes. Killers have what? What? Killer say what? Boże, jaki dobry deepfake na początku się dałem złapać. tak po prostu co ty gadasz? Ale dziwne połączenie, nie? Małpa i królik. Poryło mi to łeb teraz. W ogóle nigdy nie zostawiłem tych zwierząt obok siebie. Królik i małpa razem. Pierwszy raz takie zestawienie widzę w życiu. Naprawdę. Nie pomyślałbym, że małpa z królikiem ze Co jest? <noise> Przeżyłem Zajebista sprawa, bo woda się nawet sekundy nie trzyma na nim. I ten życie No, to fajne. To spoko. Galaxy Z Flip. La evolución del... <słyska> ją złożyło. Je... Ona żyje? Jasny Chrystusie. Kurczacie, to dobry jest. Naprawdę uważasz, że twoja przyjemność jest ważniejsza niż czyjeś życie? Ile kosztuje twoje życie? Filet z piersi polskiego indyka XXL. Teraz tylko 13,99 za kilogram. A, to już wam pokazywałem przed chwilą na moim TikToku. <grym znać w sumie> tylko mój tlen nie zdobył wyświetleń. Prawda to? <grym znać w sumie> Myślałem, że idzie zrobi to samo. Ja też miałem na to nadzieję. <grym znać w sumie> <grym znać w sumie> Ty się w stajni urodziłeś? Tak właściwie to tak! Śmieszy to? <laughs> bawi nawet. Co, co się nie stało? Tu marczy mi te proszę. <śmiech> <śmiech> Słucham. Mam twoje dzieci. A przykro mi, ale to już jest wasz problem. <noise> Zostawiam I myślałem. grzechy biedny szanuję czteroletni ja razem z tatą pod prysznicem teraz przeczytałem ten opis prawda to <śmieniciela> Zaebista była ta nota Hit the road Jack Huuu <śmieniciela> Dobra się koniec filmu Dzięki, że oglądaliście. Cześć.